Jak w czasach kowida radzi sobie zabytkowa stacja kolei wąskotorowej w Rudach? Oraz Kuźnia Raciborska i jej bogaty program na wakacje. Zuzanna Schroeder, witam Państwa w Raciborskiej Telewizji Kablowej i zapraszam na program. W tym roku nie było tam tradycyjnego topienia marzanny w rzece Rudzie i zimę ze względu na COVID dziewiętnaście trzeba było pożegnać bez tego zwyczaju. Sezon również ze względu na okoliczności rozpoczął się nieco później, ale czas nie był stracony, bo wykorzystano go na prace techniczne i remontowe. Zabytkowa stacja kolejki wąskotorowej w Rudach czynna jest od czerwca, ale dopiero z początkiem lipca ruszyła pełną parą. Jest jednym z obiektów Szlaku Zabytków Techniki Województwa Śląskiego, a także Europejskiego Szlaku Dziedzictwa Przemysłowego. Nic więc dziwnego, że przyciąga turystów również spoza regionu. Ale w tym roku zabytkowa stacja kolei wąskotorowej w Rudach również przez trzy miesiące świeciła pustkami.
Dzięki gminie żeśmy przeżyli, pomocy finansowej gminy, bo normalnie tak jak przez cały rok jeździmy, niestety w związku z koronawirusem ten sezon dopiero otworzyliśmy pierwszego czerwca. Też tylko przejazdy dla turystów indywidualnych z zachowaniem wszystkich obostrzeń i zaleceń sanitarnych, czyli co drugi rząd sadzamy gości w maseczkach przejazd. Także wszelkie te zasady sanitarne musimy zachowywać. No, później sami ludzie już się różnie zachowują, natomiast kierownicy pociągów mają przykazane, że tak muszą robić.
Od dziewięciu dni kolejka działa jednak już w pełnym wymiarze i odwiedzać ją mogą zarówno wycieczki szkolne, jak i inne grupy zorganizowane.
Jeździmy w soboty i w niedzielę od jedenastej do osiemnastej, co godzinę jest kurs. Natomiast od pierwszego lipca do trzydziestego pierwszego sierpnia jeździmy również w ciągu tygodnia. Oprócz poniedziałku, bo poniedziałek jako obiekt kultury mamy zamknięty, wtedy jest obsługa techniczna się odbywa. Natomiast od wtorku do piątku mamy trzy kursy w ciągu dnia o godzinie jedenastej, czternastej i nietypowo szesnastej piętnaście, żeby ci, którzy pracują, jeszcze zdążyli przynajmniej na ten ostatni kurs.
Jak widać, długo nie trzeba było czekać, bo stacja już tętni życiem.
Jeżeli jest ładna pogoda, są naprawdę bardzo duże grupy ludzi. Widać, że ludzie są spragnieni, żeby się wyrwać z domu. Ja sobie to tłumaczę, że są stęsknieni za naszym przepięknym obiektem, tym bardziej teraz zakończyliśmy remont obiektu. Mamy pięknie odnowioną wagonownię i lokomotywownię. Dawne garaże, które można powiedzieć bardziej straszyły, teraz są też pięknie wyremontowane. Także tak sobie tłumaczę, że ten piękny obiekt teraz przyciąga ludzi, gdzie on był tak długo zamknięty.
A jest tu co robić. Sukcesywnie odrestaurowywane zabytkowe budynki, unikatowe lokomotywy i wagony, przejazd dwoma trasami do wyboru oraz wiele atrakcji, takich jak przejażdżki drezynami. To wystarczające powody na spędzenie aktywnego dnia na łonie przyrody.
Oprócz przejazdu kolejką i obejrzenia eksponatów wystawionych na zewnątrz hali, teraz normalnie były, działała jeszcze kuźnia, gdzie można było podejrzeć pracę kowala. Na ten moment, jako że to jest małe pomieszczenie, No, nie możemy uruchomić tej kuźni, ale można sobie tutaj odpocząć, obejrzeć tabor. Mamy tu punkty gastronomiczne, także można i coś jest dla ciała, i dla ducha, także można coś zjeść, coś wypić. Jeżeli rodzice są z małymi dziećmi, współpracujemy tutaj z firmą, mamy park linowy dla dzieci, gdzie dzieci bezpiecznie mogą się wyszaleć, pobiegać sobie kilka metrów nad ziemią, także są bardzo zadowolone, tam również można coś zjeść, zjeść i wypić.
Mało tego, na terenie obiektu nie brakuje też dodatkowych wydarzeń dla dzieci i młodzieży, jak i dla całych rodzin, organizowanych z większym rozmachem. Przed nami właśnie jedna z nich.
Oprócz tego, że prowadzimy zajęcia dla zielonych szkół, czy bardziej zielonych kolonii, to również dwudziestego czwartego sierpnia będzie Urząd Marszałkowski zorganizował imprezę na obiektach kultury na Śląsku, subregion zachodni. Właściwie bardziej subregion zachodni to organizuje i dwudziestego czwartego sierpnia będziemy mieli dość taką dużą tutaj imprezę. To się, tam jest rejestracja na tą imprezę, bo to nie ma wstępu wolnego, tak jak normalnie na co dzień u nas, tylko się rejestruje przez internet. Będzie dość dużo atrakcji, bo będą i zawody na drezynach, Technopark będzie otwarty, zawody sportowe, zwiedzanie y, obiektu y, z przewodnikiem, także będzie duża, duża liczba atrakcji.
Już zachęcamy zatem do śledzenia stron internetowych stacji w Rudach oraz subregionu zachodniego, by nie przeoczyć rejestracji i zapewnić miejsce sobie i swoim najbliższym. I pozostajemy w Kuźni Raciborskiej, bo wakacje zapowiadają się tam bardzo obiecująco. W najbliższą sobotę na przykład gmina zaprasza na Beach Party, a będzie to impreza, która zainauguruje całą gamę atrakcyjnych wydarzeń na terenie kąpieliska Wodnik. Więcej szczegółów zdradzamy już teraz, włącznie z programem akcji Lato, która w tym roku adresowana jest między innymi do prawdziwych twardzieli. Ośrodek wodno-rekreacyjny Wodnik położony w malowniczej scenerii Lasów Raciborskich w miejscowości Kuźnia Raciborska. To głównie tutaj planowane są wakacyjne wydarzenia, które mają ściągnąć nie tylko mieszkańców gminy. A wszystko zaczyna się już w najbliższą sobotę, więc radzimy już rezerwować ten termin, bo od godziny dziewiętnastej zaczyna się Beach Party.
Będą lody, będą napoje, bardzo zimne, będzie coś słodkiego, będzie coś konkretnego, zapraszamy gorąco. Będzie również e, oczywiście wspaniała muzyka, więc zapraszamy na dyskotekę pod gwiazdami.
Zapowiadana pierwsza plażowa impreza jest też okazją, zwłaszcza dla gości z okolic, by poznać obiekt i zobaczyć, w jakim kierunku zmierza wykorzystywanie jego potencjału.
Miejsce to potrzebuje jeszcze dużo czasu, żeby zachęcać bardziej. My tutaj dokonujemy wszystkiego, co jest w naszej mocy, żeby to miejsce troszeczkę doprowadzić do takiego stanu używalności. E, mamy nadzieję, że przynajmniej klimat wyjdzie nam tutaj e, fantastycznie.
Z pewnością, bo sobotnie Beach Party to dopiero początek. Tydzień później, bo osiemnastego lipca otwarte tu zostanie kąpielisko i za niewielką opłatą będzie można wejść do wody pod okiem wykwalifikowanych ratowników WOPR-u. Zresztą czynne będzie ono przez miesiąc do szesnastego sierpnia i w tym samym czasie będzie się działo.
Będą się tutaj odbywały koncerty lokalnych grup naszych rockowych między innymi. Będą oczywiście organizowane dyskoteki, kino na wodzie, szanowni państwo, bo jakże inaczej by tego pięknego naszego obiektu nie wykorzystać.
Yy, Owszem, będzie również odbywała się w tym czasie akcja Lato.
I to jest kolejna propozycja Kuźni na letni aktywny wypoczynek na tym pięknym, zalesionym terenie. A tym razem coroczna oferta gminy dla mieszkających tu dzieci i młodzieży realizowana będzie przez dwa tygodnie od trzeciego sierpnia.
Przez pierwszy tydzień zapraszamy na obóz survivalowy, więc tutaj będzie wodnik tematem głównym i oczywiście las, którego mamy tutaj wokół bardzo dużo i chcielibyśmy z tego lasu korzystać. Będziemy uczyć się budowy szałasów, sztuki przetrwania w tym lesie, technik maskowania i tak dalej, i tak dalej. W drugim tygodniu czekają nas zajęcia sportowe, rekreacyjne, wycieczki rowerowe oraz wyjazd do Opola.
I na tym nie koniec, bo w dzień otwarcia kąpieliska gmina planuje coś ekstra, czyli wakacyjny festiwal filmowy.
Bardzo gorąco zapraszam w sobotę, osiemnastego lipca, na nasz kuźniański Plac Zwycięstwa, amfiteatr, gdzie będzie taka wyjątkowa impreza pod tytułem Wyprzedaż garażowa. Już od godziny szesnastej można zajrzeć, można coś wyszperać, wyprzedaż garażowa, targ staroci, kto jak woli. Od godziny szesnastej, godzina około dziewiętnasta trzydzieści, dwudziesta. Zapraszamy na wieczorynkę dla dzieci, więc kino plenerowe. O godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści film dla osób dorosłych oraz dla młodzieży.
W tym roku nie zabraknie również tradycyjnego rodzinnego rajdu rowerowego, który odbędzie się w niedzielę trzydziestego sierpnia. Jest więc w czym wybierać, choć najlepiej skorzystać z całej oferty, do czego gorąco zachęcamy.
Mój dziadek miał poważną operację i potrzebował krwi. Pomyślałam, okej, to chyba nie powinien być problem. Są przecież jakieś laboratoria, jakieś banki. Może to będzie trochę kosztowało, ale na pewno da się coś załatwić. Ale to nieprawda. Krwi nie da się załatwić. Nie da się jej wyprodukować. Dziadkowi ktoś podarował krew. Może sąsiad? Ten, z którym zawsze kłócił się o psa?
Ty też chwyć czerwoną nitkę, bo łączy nas krew, która ratuje życie.
Las. Środowisko bytowania roślin i zwierząt, fabryka tlenu, filtr powietrza, magazyn wody, ochrona gleb, miejsce wypoczynku, źródło drewna. Wystarczy chwila, aby to wszystko unicestwić. Rzucony bezmyślnie niedopałek, pozostawione niedogaszone ognisko, wypalanie traw, podpalenie to najczęstsze przyczyny pożarów lasów. Nie bądź samobójcą, nie niszcz świata, w którym żyjesz.
Mój dziadek miał operację i potrzebował krwi. Pomyślałam, okej, na pewno da się coś załatwić. Ale to nieprawda. Krwi nie da się wyprodukować. Żeby była dla dziadka, dla ciebie, dla nas, trzeba ją oddać.
Łączy nas krew, która ratuje życie.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod różami. Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu, od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od ósmej do dwudziestej drugiej. Oraz Opawska trzydzieści trzy, całodobowa Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu przez całą dobę.
I to na dziś wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na jutro. Do zobaczenia.